W dzisiejszym odcinku The Geek Show klonujemy dzieci, likwidujemy niewygodnych świadków, robimy pranie ze Spidermanem oraz zaliczamy sporą liczbę wpadek.
Dzień dobry, witamy w siódmym odcinku The Geek Show.
Witamy w poniedziałek, dziewiąta rano. Mam nadzieję, że wam się dobrze pracuje. Nazywam się Paweł Nowak.
Założę się, że się odcinek nie pojawił o dziewiątej rano.
Eee, musi się pojawić o dziewiątej rano.
Specjalnie go wrzucę o dziesiątej. Nagrywamy z wyprzedzeniem.
To jest Włodek Markowicz.
Ja jestem Włodek Markowicz i dzisiaj zajmiemy się tematem Photoshopa, bo Photoshop, wiemy, jest bardzo fajnym narzędziem, ale można ładnie spieprzyć zdjęcia. Pierwsze z tych zdjęć to... Pierwsze z tych zdjęć to wywołajmy na naszym ekranie i to jest zdjęcie Brada Pitta. Brad Pitt to aktor, który ma e, bardzo dużo dzieci, bo Angelina Jolie, Angelina Jolie kocha dzieci i to szczególnie z obcych krajów.
Ma baby fever.
Bardzo fajną rzecz można zauważyć na jego prawym ramieniu, bo się tak jakby duplikuje z jego lewym ramieniem. Widziałeś to?
Widziałem.
Więc e, nazwany Evil Twin, e, to jest dziecko, które wygląda dokładnie tak samo i nie wiadomo, kto je trzyma.
Wygląda masakrycznie.
Pewnie musi być na jakimś plecaku.
Oni prawdopodobnie mają tylko jedno dziecko, a potem w Photoshopie za każdym razem jest duplikowane i jest pod innym kątem. Brane z innego zdjęcia.
Następne zdjęcie.
Następne foto.
Następne zdjęcie to pani, która trzyma talerz jednym palcem e, i to nie palcem od dołu, tylko od góry.
Dobra jest.
Więc to jest respekt, to jest full respect.
Daję radę.
Muszę powiedzieć, że ja jeszcze nie opanowałem tej techniki, ale jakbym umiał, to na pewno w Ikei bym zarabiał duże pieniądze. Next. Next, please. Dziękuję bardzo. Pan operator jest bardzo leniwy dzisiaj, ale, ale jak widzicie, czaszka pani, którą e, zakrywa napis, jest wydłużona.
Mamy wolny komputer. Ktoś widocznie stwierdził, że będzie źle wyglądać, jak zasłonimy jej czoło.
E, ewentualnie jest ucięta w pół i po prostu ta czaszka jest wyżej.
To też jest taka możliwość.
To jest możliwe, bo wiesz, ja nie twierdzę, że ona ma wydłużoną czaszkę.
Jak najbardziej. Czego nie można zrobić na dobrą sesję fotograficzną.
Tym razem to Keanu Reeves w filmie Street Kings, w którym to Keanu Reeves nie ma palca na spuście, nie ma go nawet obok spustu, bo wiemy, że policja musi trzymać obok spustu, nie na spuście, żeby nie wystrzelić przypadkowo, ale widzimy, że nawet nie ma na spuście, czyli go nie ma po prostu.
Tak, żeby nie wystrzelić. Po prostu ten człowiek ma jeden palec mniej, no co nie przewidzieli tego w scenariuszu niestety.
Tak. Bardzo fajne wpadki.
Zobaczmy kolejne zdjęcie.
Wpadka numer, następna wpadka.
sześć, siedem, pięć, sześć.
Nie, nie, nie liczę już, przestałem liczyć, ale Lexar, poważna firma, poważni graficy, e, duże pieniądze dostają, zaufajcie mi, za, za te układki.
Prawdopodobnie.
I taka wpadka, że osiem giga, a na dole cztery. E,
Ja podejrzewam, że to był taki scenariusz. Oni zapłacili kupę kasy fotografowi, fotografowi, nie ma takiego słowa, fotografowi za zrobienie zdjęcia czterogigowej karty, a potem pół roku później wprowadzili ośmiogigową kartę i już nie chcieli płacić drugi raz.
mhm. Fotog- fotografowi. Mhm. Tak.
W związku z tym, ej weź tam machnij, no masz, mamy tą nalepkę zrobioną.
No.
To koleś tak, o już, już jest osiemnasta, już coś zrobione.
A później, później dyrektor to zobaczył i tak. Ty jesteś za to odpowiedzialny? Nic nie mów, po prostu wyjdź.
<laughs> No, jeżeli zauważyli.
Tak robi. Tak, i było. I następne. Następnym zdjęciem jest pani, która nie ma szczęki dolnej.
Ej.
To jest poważny problem, nazywa się to dysplazja e, szczękościsk.
To też jest możliwe.
S S. I, e, I zakłada brak dolnej szczęki przez wycięcie.
Doktor House.
Jej właśnie włosy zasłaniają na tyle, że nie ma tej dolnej szczęki. Następne zdjęcie to e, Nicolas Sarkozy e, i e, papież.
Sarkozy.
I ochroniarz, który był, ale nie ma, e, bo została tylko noga.
Widać się nie komponował.
To jest, <laughs> został, został wylany, wiedział za dużo.
Wyglądał widać za dobrze.
E, Nikola stwierdził, że trzeba go usunąć ze wszystkich zdjęć.
Usunąć. Nie, trzeba go zlikwidować.
Zlikwidować, nie ma go, nie było go.
Sarkozy zadzwonił do swoich służb i powiedział tak, zlikwidować tego gościa, a oni tak, jak, jak?
Ja,
I wymazali go w Photoshopie.
ja wiem, że on miał e, właśnie dużo zdjęć z nim, teraz nie ma go na żadnym zdjęciu.
<laughs> Musieli, było jakieś spięcie między nimi w takim razie.
I sprawdźmy, co jest dalej. A dalej jest... O, to jest straszne, to jest klątwa. To jest grunge. To jest e, jeden z najstraszniejszych obrazów, który widziałem w moim życiu, czyli e, jedna ręka więcej.
Włodek? Włodek?
Mnie tu nie ma.
Ale zdarzają się takie zdjęcia, są takie zdjęcia z samych początków fotografii, gdzie goście tymi dużymi aparatami robili zdjęcie i na przykład była jakaś taka dziewczynka odbijająca się w oknie.
Utnijmy mnie tu.
I potem wszyscy byli, ja, zjawa na fotografii.
Tak. I teraz film, który wszyscy znają. This is Sparta!
The Geek Show.
The Geek Show. Program o gadżetach, internecie i nowych technologiach, tudzież Photoshop. E, jak możecie sprawdzić, ręka jest e, przesunięta względem tego ostrza e, w mieczu.
Okej. Delikatnie rzecz ujmując.
Więc tutaj też duża produkcja, masakrycznie duże pieniądze i potrafią spieprzyć.
Tak, to, to jest pewno tak, mieli, mieli miecz, mieli gościa.
No dobra, to przesuń miecz, nie? Przesuń ostrze do ręki.
Tak, przesunęli, ale pewno przesunęli i weszło na napis. Nie, to przesuń z powrotem. A, dobra, nie zasłania napisu, jedziemy z tym.
No.
Dawaj to na prasę.
Dobra, sprawdźmy, co jest dalej we wpadkach photoshopowych.
<laughs>
O, mecz, mecz.
O, to jest dobre. To jest dobre.
Eee, sprawdźcie dokładnie trybuny, bo e, może się powtarzać pewien obraz.
Na pewno tego nie widać.
Mm, nie widać tego, znaczy, kurde, mamy w naszym zdjęciu przygotowawczym te kółka czerwone, niestety, ale i tak byście zauważyli sami, bo jest ten sam koleś, czyk, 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 trzy razy powtórzony.
Jasne. Widać była lipa na trybunach i trzeba było to delikatnie podkręcić, no sorry.
Tak, to nie, bo, nie, bo nikogo nie było.
No, był tam ten rząd na dole, był gości, a to byli po prostu tacy, o, w ogóle co się dzieje?
Tak.
Masz jakiś? I go zduplikowali.
Wisła, pany. Nie, Legia, pany.
Nie, nie, teraz jest Legia. Sorry, zresztą nie wiemy dokładnie.
Legia, pany. I następne. I następne, o, panie operatorze. Eee, odbicie w samochodzie.
Zwróćcie uwagę.
Cień, odbicie w samochodzie.
Już zauważyliście, o co chodzi?
I koleś z czekiem.
Już wiecie, o co chodzi? Na ileś...
Jak się przyjrzycie dokładnie, tak, no to wygrał coś.
Na pięćset tysięcy dolarów, ja. Ale patrz, wygrał czek na pięćset tysięcy dolarów, a nie było ich stać na go, dobrego gościa od Photoshopa, który by nałożył...
<laughs> Więc, więc zdjęcie zrobione z kolesiem, który stoi tak, bo widzicie to w samochodzie i na cieniu.
Dobrze.
A później tak, pan tak stanie, proszę się nie ruszać, my dokleimy to.
<laughs> Nawet gdyby dokleili do cienia, to prawdopodobnie zapomnieliby odbicia w samochodzie.
Więc to by tak wyglądało. I następne Zdjęcie. O, to już ostatnie, żeby pokazać, że nawet Apple potrafi zrobić wpadkę. E, mamy na ekranie iPoda Touch e, z utworem i odbiciem tego utworu na ekranie, które jest zupełnie różne, bo jak się przyjrzycie, to tam są tylko trzy literki na dole, więc to jest inne zdjęcie.
Jasne.
No ale cóż.
Tak. Niestety nawet Apple się zdarza, mimo że oni naprawdę dbają o te swoje fotki.
Mhm. Dbają, no ale zdarza się, każdemu się zdarza.
Zawsze zdarza.
A teraz już Ewelina, bo Ewelina ma zawsze dość dużo do przekazania. Prawda, Ewelino?
W dzisiejszej sekcji Top and Trendy aplikacja bardzo na topie ostatnio, czyli Foursuare. Najlepiej wyjaśnić jej działanie na przykładzie. Jeśli jesteście w knajpie i chcielibyście poinformować o tym swoich znajomych, musicie wysłać im es em es a. Jeśli chcielibyście zaprosić dziesięciu znajomych na piwo, będziecie zmuszeni wysłać dziesięć wiadomości. A Foursuare rozwiązuje ten problem. Po wejściu do knajpy odnajdujecie ją na liście dostępnych miejsc w okolicy. Zaznaczacie, gdzie właśnie jesteście i gotowe. Wasi znajomi, którzy również używają Foursuare, dostaną natomiast informację, gdzie właśnie się pojawiliście. Jeśli odwiedzicie jakieś miejsce częściej, dostaniecie za to punkty, a jeśli właściciel lokalu używa Foursuare, możecie nawet liczyć na rabaty z tego tytułu. Aplikacja działa na telefonach z Androidem i iPhone'ach, ale można także zalogować się przez stronę w w w kropka foursquare kropka com. Po połączeniu swojego konta Foursquare z Facebookiem, wasze informacje będą automatycznie umieszczone na portalu społecznościowym. Tylko uwaga, używajcie Foursquare i podobnych serwisów z rozwagą. Dajecie znać światu, gdzie właśnie się znajdujecie. Jeśli wśród waszych znajomych będzie ktoś o niejasnych zamiarach, to możecie spodziewać się na przykład okradzenia swojego mieszkania, kiedy będziecie w mieście na piwie.
To było dobre.
A, ale co?
Wracając do tematów, no co, ten jak zwykle nie kuma o co chodzi. Wracając do tematów, e, jak zauważyliście, my nosimy bardzo takie fajne t-shirty, na których jest cała masa napisów.
To jest ten sam t-shirt od y, sześciu odcinków.
Dokładnie. E, nawet być może siedmiu, bo nie wiem dokładnie, który to jest odcinek.
Nie.
Szósty, siódmy, nie wiem.
Nie, przepraszam.
E, jeżeli byście chcieli jednak urozmaicić swoją garderobę i macie trochę kasy, bo każdy z zaprezentowanych t-shirtów kosztuje w okolicach trzydziestu dolców.
A, a, to nie, to ja już nie chcę.
No, już nie chcesz, nie?
Bo ja chciałem tylko, ja chciałem sobie kupić.
To ten jest dobry. Okej. E, to możecie postarać się kupić takie kreatywne t-shirty, na przykład e, t-shirt z, z Spider-Manem wieszającym na sieci pranie, no. Jak to jest wieloznaczne, wieszającym pranie na sieci. Wieszającym pranie
Spider-Man, człowiek pająk wieszający ubranie pajęczynie.
na sieci. I nie dość, że w internecie, to jeszcze na sieci. E, bardzo fajne, jak widzicie na gadkach jest e, gwiazda Kapitana Ameryka. Co tam? Jedziemy dalej. Następny t-shirt również w okolicach trzydziestu dolarów. E, to dwie znane postaci z ulicy Zamkowej, tak? Dobrze? Bo ja, to było strasznie dawno temu.
E, byłem... Ja się ogólnie bałem tych postaci z ulicy Sezamkowej, jak byłem mały.
Jakbyś je takie zobaczył, myślę, bałbyś się jeszcze bardziej.
No, nie wiem, o co chodzi, ale...
Allah Akbar.
Alfa, ha, ha, ha.
Yeah, okej. Ten t-shirt może pomijmy milczeniem. Następny. E, jeżeli widzicie, e, kiedy Robocop był? Bo jest dziesięć piętnaście lat temu, nie?
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąte? osiemdziesiąte, osiemdziesiąte.
No, coś tak mi się wydaje. W każdym razie ja to oglądałem, jak byłem dzieckiem, co nie było może tak strasznie dawno temu, ale jeżeli by ten człowiek żył, to właśnie w tym momencie mógłby wyglądać w ten sposób.
No. I przypominam mi świętego Mikołaja.
Jest to także opcja, że jest to święty Mikołaj.
Ho, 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 ho.
Okej. Następny t-shirt, który możecie kupić, urozmaicić swoją garderobę. Jeżeli jesteście tak fantastycznie zbudowani jak my i chcielibyście coś z tym zrobić, a nie chcecie brać sterydów ani e, chodzić na siłownię, możecie spróbować tego t-shirtu za trzydzieści dolarów, to będzie mniej niż...
Au. To będzie mniej niż y, tygodniowy czy miesięczny abonament na y, siłownię. I kolejne zdjęcie, które może wam się dosyć spodobać, to t-shirt, w którym z boku jest nalepiona koperta FedExu. Nieważne co robicie, wyglądacie, jakbyście trzymali tą kopertę w ręce.
Wy możecie nie wiedzieć, co to jest FedEx. FedEx to jest coś jak U P S, D H L i inne takie pierdoły.
No, D H L, U P S, jasne. Poczta Polska.
Tak, pocz-, Pocztex.
To no nie jest dokładnie tak jak Poczta Polska.
Pocztex.
To nawet nie jest jak Pocztex, bo w FedExie prawdopodobnie nie giną paczki.
No dobra, powiedzmy, że w każdym razie to jest kurier.
Wygląda t-shirt bardzo fajnie i z tym wiąże się kolejny t-shirt i ostatni z dzisiejszych zaprezentowanych. E, albo wróć.
Albo nie ostatni. Wiecie czemu? Bo pan operator siedzi i podpowiada, że to nie jest ostatni.
I jeden z kolejnych t-shirtów w tej samej konwencji to t-shirt, na którym mamy słuchawki, gitarę, mikrofon. Wygląda dosyć fajnie i jeżeli ktoś na przykład zobaczy gościa z mikrofonem od pasa w górę, to jeżeli się nie będzie jakoś bardzo ruszał, to może pomyśleć, że ma, ma mikrofon przed sobą, prawda?
Mhm.
Albo słuchawki zawieszone na szyi, no to wygląda rewelacyjnie.
No z daleka można tak, o, fajne, fajne też są takie.
Z daleka zdecydowanie. <laughs> I duże ma te słuchawki, nie da się ukryć.
Okej.
I z tej samej serii zdjęcie, które w tym momencie widzicie, no chyba nie wymaga wyjaśnienia.
To jest mój, mój faworyt teraz.
Twój faworyt, ja? Znaczy jakby był prawdziwy Gnat, to jeszcze mógłby być lepsze, lepsze wrażenie.
My name is Tony Soprano.
Nie. Tony nie nosił broni gołymi dłońmi, żeby nie było.
Nie? Zabijał ludzi?
On nie zabijał, co to? On miał ludzi do zabijania. E, to było ostatnie zdjęcie w dzisiejszych e, serii kreatywnych t-shirtów. Jeżeli macie również takie kreatywne t-shirty, zapraszamy was na facebook kropka com slash.
The G Show.
Dobrze, że pamiętam, bo tak...
A nasza strona to the geek show kropka p l. The Geek Show kropka p l należy do sieci A B T V kropka p l. Tam są też różne podcasty na inne tematy, na przykład fotografia,
Moda.
moda.
I być może jeszcze parę innych.
A, a jeśli macie jakieś pomysły, sugestie, pytania, e, jeśli chcecie numer telefonu do Eweliny, to piszcie na kontakt małpa the geek show kropka p l.
Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu w poniedziałek.
Dziękuję bardzo.
Udanej pracy!
I teraz brawa.
I'm exec of the ComCon, Jiggs.